Cześć, z strony Grzesiek. Słuchajcie, bierzemy się za składanie silnika do busa Citroen Jumper. Mam wał. Wał jest po pierwszym szlifie. Zobaczcie, jak to jest wykonane. Normalnie pięknie. Pięknie wyszlifowane, spolerowane. Wygląda jak oryginał, więc nie mam zastrzeżeń. Oczywiście panewki oryginalne były w takim stanie. Główne, korbowodowe też piękne. No ale niestety były tam wżery, dlatego że blok poleżał deczko na zewnątrz i gdzieś tam się dostała woda i się takie wżery pod panewkami zrobiły. Pierwszy szlif to elegancko pokrył, znaczy zebrał, tak? No, jak widać tutaj paneweczki, górna uderzeniowa w bardzo dobrym stanie. No ale cóż, mam tutaj główne, czyli dwie takie większe idą tutaj na ostatniej stopie. Reszta są takie normalne i jedna w środku idzie, na środkowym. Tutaj idzie, jak to się mówi, oporowa, tak? Panewki główne, Kolbenschmidty. Jak wam to pokazać numer 0,25, czyli pierwszy szlif. Tak samo korbowodowe, bardzo tanie, Kolbenschmidty. I tak samo, gdzie tu jest napisane, tutaj, tak, 0,25. Ford, dlatego że to silnik jest Ford, czyli tu jak tutaj napisane jest Fomoco, tutaj jest Peugeot Citroen, no bo tak to jest właśnie. Jest to silnik Forda, taki jak w Transicie. Blok jest z Transit Custom. Mam nadzieję, że będzie pasował. Wydaje się, że wszystko jest takie same. No i składamy. Założymy tutaj sobie jeszcze takie natryskiwacze, które zdjąłem, żeby tutaj przedmuchać wszystkie kanały ładnie. Także płaszczyzny tutaj uszczelek mam już wyczyszczone. Tak samo tutaj i z drugiej strony. No i od strony głowicy tak samo. Tutaj płaszczyzna, tu uszczelniacz dolega, jest wyczyszczona. No cóż, tutaj jeszcze trochę uszczelek mam. Tutaj jest uszczelniacz ten duży na tył. Tutaj są pierścienie. Tam uszczelka jest między taką misę. O, idzie takie coś idzie jeszcze pod spodem, pod wałem. Muszę to jeszcze doczyścić. Tutaj dopiero idzie taka blaszana miska. Ale tutaj między to a blok idzie, no tutaj idą takie uszczelki blaszane dwie. Także to sobie założymy. Ja wkładam wał i zobaczymy, jak on się będzie kręcił.
Dobra, paneweczki mamy założone. Czyli tak jak mówiłem, tutaj zwykłe idą. Tutaj tu idzie taka cienka, a większa, a tutaj na środku jedna oporowa. A te już są cztery takie same, a jedna jest taka cienka. Więc atakujemy, wkładamy wał. Ja zrobię tutaj to na smar. No bo uważam, że smar troszkę dłużej to będzie, ale nie wiem, kiedy ja to do końca złożę, kiedy ten silnik będzie uruchomiony, więc ile razy to będzie obracane tym wałem, więc smar tutaj normalny, myślę, że będzie lepszy niż olej, który tam wycieknie, tak? Dobra, smarujemy i wkładam wał. Zobaczymy, jak to się kręci. Zobaczcie, smar zieloniutki. Ładnie patrzymy, czy tam paproszka żadnego nie ma. Wał też zaraz przetrę troszeczkę, kładę go. No i zobaczymy, czy pasuje po tym szlifie. No i zobaczcie, tak to wygląda. Wał się obraca. No na razie oczywiście bez stóp, tak? Ale widać, że pasuje. Dokręcamy stop. Mam tutaj taką kartkę, sobie wydrukowałem. O, proszę bardzo. Łożysko główne, tak? Zastosować nowe śruby. Dokręcać śruby w następujących etapach. Pierwszy etap 45, drugi 80 i trzeci 60 plus minus 20 stopni. A wymiana, aha, że wymiana śrub nakrętek w pierwszym etapie. No wiadomo, że w pierwszym etapie. Dobra, czyli 45, 80, później 60 stopni plus minus 20. Zobaczymy, jak będzie szło, tak? Czyli kładziemy drugie, czyli stopy po kolei, jak są ponumerowane. One tam mają cyfry. To akurat jest trójka i strzałeczka w stronę rozrządu. To jest dwójka, tak? Jedynka, czwórka, strzałeczka w stronę rozrządu i taka cienka piątka też ze strzałeczką. O, także tak to wygląda. Wyczyszczone, trochę aż złapało rdza, ale to powierzchowna. Tutaj jest ok. Wszystko. Zakładam i przykręcam. Tak to idzie i gumowym młoteczkiem Muszą wejść, czyli ja mówiłem strzałeczka, strzałeczka, strzałeczka i do rozrządu, nie? Czyli tutaj tą stronę. Także dokręcone mamy stopy, ale dopiero tylko tak, no powiedzmy, że dociągnięte śruby do końca, wał się obraca bez problemu. I teraz 45 stopni, oj 45 Nm, sorry. Tak, to już dokręciłem. Dokręcamy. Po pierwszym etapie wał się obraca, także jest super. Czyli dokręcam jeszcze dwa etapy i na tym chyba się zatrzymam. Zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, dokręcam i zobaczymy, czy będzie jakaś zmiana po dokręceniu. Myślę, że już nie, że już jest, wycentrował się bez problemu, także powinno być wszystko w porządku. Panewki pasują do tego szlifu. Dobra, jest już po wszystkich etapach dokręcania, także wał obraca się bez problemu. Tak. 45, 80 i 60 stopni plus 20, plus minus 20 stopni, czyli tak 45 troszkę ciągnąłem trochę więcej, czyli tam do 60 maksymalnie, więcej nie. Z pomiaru wychodzi, że na dynamometrze około, nie wiem, czy to widać, 100, ponad 160 jest dokręcone chyba. Także taka śruba, nie wiem jaka to śruba, 12 chyba tak dokręcona jest. Także dziękuję za uwagę dzisiaj. Zapraszam do oglądania kolejnych etapów składania silnika. Następnym etapem będzie prawdopodobnie przykręcenie tego, ale to dopiero jak będą już tłoki włożone, tak? No bo oczywiście trzeba przykręcić tutaj stopy korbowodów. Tłoki muszę wyczyścić, dobrać 4. Korbowody mam 4 z tego silnika, także są dobre na pewno, jednakowe.
tłoki. Tu są dwa dobre, z tamtych starych są trzy dobre. Więc zobaczę, czy jednego wezmę stąd, czy dwa stamtąd. To już przemyślę. O, także dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Zapraszam, tak jak mówiłem, do oglądania kolejnych etapów składania silnika.